W dzisiejszym filmie przyjrzymy się najnowszym akcjom polskich służb, przejęciu koksu za pięć milionów złotych oraz spektakularnego zatrzymania gangsterów. Jeśli chcesz wiedzieć, jak wygląda wojna z używkami od kuchni i jakie zagrożenia czyhają tuż za rogiem, zostań z nami. W dzisiejszych czasach skutki zażywania niedozwolonych substancji psychoaktywnych są wyraźnie odczuwalne niemal na każdym kroku naszego codziennego życia. Niezależnie od miejsca, wieku, statusu społecznego czy wykształcenia, nikt nie może powiedzieć z całkowitą pewnością, że problem ten go nie dotyczy. Co gorsza, wiele substancji, które jeszcze niedawno nie budziły podejrzeń lub były wykorzystywane w zupełnie innych celach, dziś trafiają na rynek narkotykowy i zaczynają funkcjonować jako nielegalne używki. Granice między tym, co legalne, a tym, co już niebezpieczne, coraz częściej się zacierają, a środki odurzające stają się problemem nie tylko osób uzależnionych, ale także ich rodzin, przyjaciół, sąsiadów, a ostatecznie całego społeczeństwa. Skala zjawiska jest ogromna. Nie da się już dłużej mówić o zakazanych substancjach jako problemie jednostek. To zjawisko przeniknęło do tak wielu sfer życia społecznego, że dziś stanowi realne zagrożenie dla ładu publicznego. W naszym kraju wpływ obecności substancji na codzienne życie widoczny jest w wielu obszarach. Widzimy go w rosnącej liczbie bezdomnych, w dramatycznym stanie psychiatrii, w przestępczości młodzieży, która coraz częściej sięga po nielegalne substancje jako formę buntu, zabawy albo ucieczki od rzeczywistości. Problemy te stają się coraz bardziej złożone, a zarazem trudniejsze do rozwiązania, ponieważ środki odurzające pogłębiają istniejące już kryzysy. Na poziomie międzynarodowym sytuacja wygląda równie niepokojąco. W wielu państwach o niższych i średnich dochodach przemyt środków odurzających staje się problemem niemal strukturalnym, rujnując wszelkie próby budowania sprawnej administracji, silnej gospodarki i stabilnego systemu ochrony zdrowia. Handel narkotykami stymuluje korupcję, wzmacnia przestępczość zorganizowaną, a często prowadzi także do bezpośredniej przemocy, której ofiarami padają zarówno zwykli obywatele, jak i przedstawiciele wymiaru sprawiedliwości. W efekcie państwa te toną w chaosie, a ich rozwój zostaje zahamowany na dekady. Nie brakuje jednak przykładów skutecznych działań podejmowanych przez służby. Jedną z takich interwencji opisała Komenda Wojewódzka Policji w Gdańsku. W poniedziałek czternastego kwietnia funkcjonariusze podzielili się informacjami o akcji przeprowadzonej na zachodniej granicy Polski. Udział w niej brali policjanci z Wydziału Operacyjno-Rozpoznawczego Komendy Powiatowej Policji w Kwidzynie, którzy już od dłuższego czasu prowadzili intensywne działania operacyjne. Z ich obserwacji i ustaleń wynikało, że przez przejście graniczne w Świecku planowany jest przemyt większej ilości zakazanych substancji. Na podstawie zebranych danych, wspólnie z funkcjonariuszami z Toruńskiego Wydziału Centralnego Biura Śledczego Policji oraz ze wsparciem Straży Granicznej przygotowali zasadzkę. Ich celem był konkretny pojazd, samochód dostawczy marki Renault Master, który zmierzał z Niemiec do Polski.
Kiedy kierowca został zatrzymany i przeprowadzono dokładną kontrolę pojazdu, funkcjonariusze odkryli starannie zamaskowaną skrytkę ukrytą w części sypialnej auta. Wewnątrz znajdowało się dziesięć paczek, każda szczelnie zapakowana. W sumie zabezpieczono około jedenaście kilogramów czystej koki, której wartość na czarnym rynku mogłaby sięgnąć aż pięciu milionów złotych. Kierujący pojazdem Marcin K. został natychmiast zatrzymany i przewieziony do prokuratury rejonowej w Słubicach, gdzie postawiono mu zarzut przemytu znacznej ilości substancji psychotropowej. Sąd rejonowy w Słubicach po zapoznaniu się z materiałami sprawy zdecydował o zastosowaniu wobec podejrzanego środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztu. Tego typu decyzje pokazują, że państwo podejmuje konkretne działania w celu ograniczenia rozprzestrzeniania się środków odurzających, choć walka ta jest trudna i wymaga zaangażowania wielu instytucji. Nie jest to przypadek odosobniony. Tylko miesiąc wcześniej równie spektakularna operacja doprowadziła do rozbicia aż dwóch powiązanych ze sobą grup przestępczych. W akcję zaangażowano wówczas ponad stu funkcjonariuszy, którzy jednocześnie przeprowadzili przeszukania, zatrzymania i zabezpieczenia materiałów dowodowych. To pokazuje skalę działań i determinację służb, ale także uświadamia, jak potężnym przeciwnikiem są dziś gangi zajmujące się przemytem i handlem substancjami. Zorganizowane grupy przestępcze nie ustają w wysiłkach, by odnaleźć nowe kanały i metody transportu zabronionych substancji. Wiedzą, że nawet jedna udana dostawa może przynieść im ogromne zyski liczone nie tylko w tysiącach, ale i w milionach złotych. Dlatego służby muszą działać nie tylko szybko i zdecydowanie, ale też precyzyjnie i z dużym wyprzedzeniem. W tej grze nie ma miejsca na pomyłki, bo każda z nich może kosztować życie, zdrowie lub bezpieczeństwo setek osób. Operacja, o której przez wiele dni rozpisywały się media, była jednym z najbardziej złożonych i skoordynowanych działań wymierzonych w przestępczość narkotykową w ostatnich latach. Cała akcja została przeprowadzona przez doświadczonych funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego Policji oraz Straży Granicznej, działających pod bezpośrednim nadzorem Prokuratury Krajowej. W operacji uczestniczyło ponad stu funkcjonariuszy różnych formacji, co tylko potwierdza, jak poważne było zagrożenie i jak rozbudowana musiała być struktura przestępcza, na którą postanowiono uderzyć. Efektem wspólnych działań było całkowite rozbicie dwóch niezależnie działających, ale równie niebezpiecznych zorganizowanych grup przestępczych. Wiele z zatrzymanych osób od dawna figurowało w kartotekach służb jako osoby podejrzane o powiązania z handlem substancjami, jednak tym razem udało się zebrać wystarczającą ilość dowodów, by postawić konkretne zarzuty. Część zatrzymań odbyła się w sposób dynamiczny, przy wykorzystaniu wsparcia ze strony specjalistycznych jednostek antyterrorystycznych. W akcję zostali zaangażowani funkcjonariusze Centralnego Pododdziału Kontrterrorystycznego Policji B O A oraz elitarne oddziały z Krakowa, Katowic i Łodzi.
Ich obecność nie była przypadkowa. Podejrzani byli nie tylko dobrze zorganizowani, ale też potencjalnie niebezpieczni i gotowi do użycia siły w obliczu zatrzymania. Przeszukania objęły aż trzynaście różnych lokalizacji. Były to zarówno mieszkania prywatne, jak i inne obiekty, które służyły członkom grup jako magazyny, punkty przeładunkowe, a nawet miejsca spotkań. Podczas działań zabezpieczono znaczne ilości różnego rodzaju środków odurzających, między innymi ponad sześć kilogramów suszu konopi, trzy i pół kilograma mewki oraz prawie sześć kilogramów koki. Wszystkie substancje były przechowywane w hermetycznych opakowaniach, starannie ukryte w miejscach trudno dostępnych. Jednak to tylko wierzchołek góry lodowej. Jak wynika z ustaleń śledczych i analiz prowadzonych przez C B S P, grupy te mogły wprowadzić na rynek nie mniej niż dwa i pół tony suszu konopi, dwadzieścia dwa kilogramy amfy oraz dziewięć kilogramów koki. Całkowita wartość rynkowa tych substancji mogła przekroczyć pięćdziesiąt trzy miliony złotych. Taka suma pokazuje, jak olbrzymi był to proceder i jak wielkie były zyski dla członków tych przestępczych struktur. Wobec zatrzymanych prokurator z Małopolskiego Wydziału Prokuratury Krajowej w Krakowie postawił poważne zarzuty. Dotyczą one nie tylko udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, ale również kierowania nią, posiadania znacznych ilości zakazanych substancji, ich wprowadzania do obrotu. Co ważne, grupa miała charakter zbrojny, co oznacza, że jej członkowie mogli posiadać broń i być przygotowani do jej użycia w razie potrzeby. Postępowanie prowadzone przez Prokuraturę Krajową wciąż trwa. Celem śledczych jest nie tylko pełne udokumentowanie przestępczej działalności grup, ale również ustalenie wszystkich powiązań i potencjalnych współpracowników. Już teraz na poczet przyszłych kar zabezpieczono majątek o łącznej wartości przekraczającej milion złotych, w tym gotówkę zarówno w polskiej, jak i zagranicznej walucie. Tymczasem w innych regionach kraju służby również nie próżnują. W ciągu zaledwie kilku miesięcy odkryto ponad sto kilogramów czystej koki zatopionej na dnie Zatoki Gdańskiej. Substancje były zapakowane w foliowe worki i ukryte w taki sposób, by mogły zostać wydobyte przez nurków z odpowiednim sprzętem. Przechwycenia dokonał Morski Oddział Straży Granicznej, a wartość przejętych środków na czarnym rynku mogła wynieść nawet sześćdziesiąt milionów złotych. W związku z tą sprawą postawiono zarzuty siedmiu osobom, z czego kilka miało już wcześniej konflikty z prawem. Kolejna sprawa dotyczyła spektakularnego przejęcia ponad czterdziestu litrów płynnej koki, które miało miejsce na terenie województwa lubelskiego. Funkcjonariusze Morskiego Oddziału Straży Granicznej z Gdańska, współpracując z czeskimi celnikami, zdołali udaremnić próbę wprowadzenia tej niezwykle niebezpiecznej substancji do obiegu. Wartość rynkowa przechwyconej partii wynosiła około siedem i pół miliona złotych. Wśród zatrzymanych znalazł się między innymi pięćdziesięciotrzyletni mężczyzna z województwa kujawsko-pomorskiego, który, jak się okazało, już od lat działał na styku legalnego transportu międzynarodowego i nielegalnego przemytu środków odurzających. Wszystkie te sprawy pokazują jasno, że handel zakazanymi substancjami w Polsce, mimo nieustannych działań służb, wciąż jest bardzo żywym i dynamicznie rozwijającym się zjawiskiem. Jednak jednocześnie dowodzą również tego, że państwo nie pozostaje bierne.
Każdy sukces operacyjny to cios wymierzony w świat przestępczy, a jednocześnie krok ku temu, by społeczeństwo mogło czuć się bezpieczniej.